Hej, dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami marca. Nie wiem jak Wam, ale mi marzec zleciał bardzo szybko, zresztą jak każdy miesiąc w tym roku szkolnym. Z jednej strony jestem trochę przerażona tym faktem, że tak szybko leci ten czas, ale z drugiej strony już nie mogę się doczekać wakacji, pewnie jak i Wy. Bez przedłużania przejdę już do ulubieńców. Tym razem zacznę od kosmetyków. Moim ulubieńcem kosmetycznym jest zielony korektor z Lovely. Pomaga mi on zakryć moje zaczerwienienia. Kupiłam go w Rossmannie za około osiem złotych czy coś takiego. Ma on taki fajny pędzelek, dobrze się go rozprowadza. No i myślę, że jest to bardzo fajna opcja, tak jak powiedziałam, jak ktoś ma jakieś małe zaczerwienienia, to można sobie je spokojnie tym zakryć. No i drugim ulubieńcem kosmetycznym będzie podkład z Under dwadzieścia. Ja go mam w odcieniu zero dwa Natural Matte, naturalny. Bardzo fajnie mi się go rozprowadza i ogólnie dobrze kryje. Naprawdę żałuję, że go wcześniej nie kupiłam, bo tamten z Avonu, który miałam, no to był taki dwa na dziesięć. Natomiast ten no, jest świetny i na dodatek jeszcze bardzo ładnie pachnie. W tym miesiącu odkryłam bardzo fajny kanał na YouTubie, a mianowicie On The Way to T V. Nagrywa tam dwóch przyjaciół, którzy się poznali na studiach, Grzegorz i Sylwester. I teraz ostatnio nagrywają bardzo dużo vlogów ze swoich podróży, także jest ten kanał ciekawy, bo możemy się tam dużo takich ciekawostek dowiedzieć na temat różnych kultur i w ogóle podziwiać z nimi te krajobrazy i widoki z, z innych krajów. Naprawdę uzależniłam się od tych chłopaków i świetnie się ich ogląda, także koniecznie sobie na ten kanał zajrzyjcie, ja Wam do niego zostawię link w opisie. W marcu założyłam też grupę na Facebooku, także jeżeli jeszcze do niej nie dołączyliście, to zapraszam. Naprawdę jest miło na tej grupie, dużo już jest osób, bo jakieś ponad siedemdziesiąt. Piszemy ze sobą, poznajemy się, także myślę, że możecie do niej dołączyć, jeżeli chcecie. Dziewczyny z grupy też założyły grupowy Snapchat, niego też możecie dołączyć, ale oczywiście wszystkie informacje na grupie, także link do niej również możecie zobaczyć w opisie. Natomiast filmem miesiąca będzie Batman kontra Superman, czy coś takiego. Nie pamiętam dokładnie tytułu, ale na pewno wiecie, o co chodzi. Wychodzi on pierwszego kwietnia, natomiast ja miałam okazję go zobaczyć przedpremierowo. Nie będę tutaj spoilerować, ale muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajny był ten film. Szczególnie podobała mi się końcówka, gdzie była taka decydująca bitwa, ale więcej Wam nie będę zdradzać. Szczególnie polecam osobom, które są ciekawe właśnie takimi komiksami i superbohaterami. Teraz przejdziemy do muzyki. Niedawno odkryłam fajny zespół, który nazywa się Seafret. Jest to zespół pochodzący z Wielkiej Brytanii. I naprawdę urzekł mnie on. Mają bardzo fajne piosenki, szczególnie wokal W tym zespole przypomina mi głos Eda Sheerana. Jest taki bardzo podobny, także polecam sobie zobaczyć na ten zespół. I w tym miesiącu słuchałam bardzo często piosenki Give Me Something właśnie tego zespołu.
Through the ruins, trying to save it. Before I fall out, show me somehow I can make it.
Oprócz tej piosenki słuchałam również Amber Run I Found
And I'll use you as a warning sign that if you talk enough sense, then you'll lose your mind.
oraz dosyć często piosenkę Rihanny Work.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. There's something about that work, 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 work.
No i to by było na tyle w ulubieńcach marca. Koniecznie piszcie, dzielcie się w komentarzach, jacy byli Wasi ulubieńcy. I zapraszam również na mojego Snapchata, bloga i Instagrama oraz na grupę na Facebooku, gdzie możecie się udzielać. I do następnego filmu. Pa!